Siemano, widzę ty Kamil w dzisiejszym odcinku, tak, tak, tak. I dzisiaj w dzisiejszym odcinku, jak zwykle, jestem w moim domu. Nie pytajcie, ale na zanim pójdę do Ignacego, pewnie jak zauważyliście, mam tutaj takiego małego przyjaciela, przyjaciela, jak mamy go nazwać? Napiszcie w komentarzu, bo jak mamy nazwać go, bo nie mam pomysłu, Kaleciak czy coś takiego, Kamil, drugi Kamil? Nie wiem, nie wiem, a ja wchodzę, nie wiem, co to jest. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Może pójdźmy do yy, Ignacego. W ogóle mam Bojanka, piwo Janka. Oj, nam dało szybkości. Mamy tu wszystkich. Jeszcze ta dwójka nie dołączyła. No ale będzie, na pewno. Znaczy, dołączyła, ale jeszcze nie było filmu. E, dobra. E, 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 e. Co to jest? Dobra, pójdę zaraz do, do Ignacego, ale co tu się stało? Cze, cze, czekaj. Nic tu nie ma. Nic. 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 Więc może w tym domku. E, e, co tu robi za portal? Co, co to jest? Co to jest? Powróciłem na Nowe Kamilowice. Chyba wiem, o co chodzi. Skoro w różowy i czarny, to pewnie ktoś sobie... Nie, nie. Czy to jest hakerka? Dobra. E, prezent. Dobra. Halo, halo, ktoś tu jest? What? Halo, halo, halo. Puk, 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 otwieraj. Czemu tu nikogo nie ma? What? What? No może to jest jakiś troll. Ale prezent? To jest prezent. <gasps> E! Co jest? Nie! Nie, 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 nie. What? Ej, what? Ej! Dobra, wchodzimy. Halo, hakerko? Nie ma, nie ma. Przed chwilą widziałem hakerkę. Dobra, idę chyba. Muszę zjeść. Mam jakiekolwiek rzeczy. Nie, no tylko tyle? Nie wiem, skąd to mam. A właśnie! Mam skałę. Macierzystą. Chyba sobie wyjąłem z plecaka. Nie, mu, mi się nudziło i mogłem wziąć, więc nie wiem. Ale dobra, liczę, liczę bloki. What? Dobra, nic nie było.
Co jest? Zniknęła na moje oczy! Ja, nie takie zdziwienie i ona zniknęła. What? W ogóle yy, zaszły zmiany. Znaczy, to jest wyspa Rubinowa, nie Emeraldowa. No ale... E, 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 e. Zniknęła, patrz! Zniknęła! Jak ona to robi? Nie, to... Co to jest? <gasps> Co? Ona shiftuje? Patrz, zniknęła! Ona mnie obserwuje, patrz. Ty, ale hakerka nigdy się nam nie poznała. I na tych starych Kamilowicach, i na tych nowych się nie pokazała. Nie wiedzieliśmy kto. I jeszcze pamiętam, że chyba Manik dostał bedrock, bo nie wiem, co się dzieje z Ma- Mańkiem. Ale Maniek dostał bedrock od hakerki. A teraz? A teraz to ona jest. E, e, e. <laughs> Zniknęła, no. No pa, bardzo fajnie, ale ple... Dobra, hakerko, jeśli mnie widzisz, czy to jest dla mnie? Ej! Co jest? Nie, nie. To jest dla mnie? Pokiwaj głową. Ja nie wierzę. Dobra, zobaczmy. W ogóle to jest... Rubiny! Rubiny! I jeszcze strzelanie. Ale fajnie, dobra. No. Tak. No to git, bo ja dostałem coś podejrzanego. Co to jest? Ej, nie! Nie! Mi się kojarzy stąd. Czekaj. Nie, muszę iść na Kamilowice. Czekaj. Nie, zwyczajnie jak zawsze, zawsze kilof to. Może... Yy, nie wiem, mi się z czymś to kojarzy. O! Ty w ogóle... Fajne, no. No fajne, no. Ale ile rubinów, zostanie bogaczem! Zostanę bogaczem! A.
Nie wiem. Nie po co ja zrobiłem screenshota. Jak pewnie zauważyliście. Albo nie zauważyliście. Gdzie ty jesteś? E, właśnie, bo... Hakerka! Może potem to zrobisz, ale zaktualizuj nam to, bo... Chyba ty jesteś, prawda? Chyba ty to robisz, prawda? Czy ty tego nie robisz, te zmienić? No pisz, no pisz. Tak, ty to aktualizujesz? No to weź zaktualizuj. Bo... No, zniknęła. Będzie chyba aktualizować. Nie wiem, czy ona mnie dobrze słyszy. Nie wiem, czy wy widzowie dobrze mnie słyszycie, bo czasem mnie nie słychać. No ale... Ej, dobra, nie! E... Dobra, niczego nie widziałem, tam było czarne, a zawsze było białe. Dobra, zobaczmy, co się zmieniło na Kamilowicach, bo... Co? Co jest? Co? Nie, widzicie to? Co? Co jest? I patrzcie teraz y, tryb gry, ja niczego nie klikałem. Ej, co jest? Patrzcie, na przykład to jest flaga, ale... Co jest? Miałem przez chwilę creative'a. Miałem creative, to jest niemożliwe. Nie, dobra, to ja. To ty? A powiedz mi, co się zmieniło teraz, bo to widzę coś, a... Yy, co się... E, to mi się wydaje, czy co, co to jest? Dobra, nieważne. Idę se teraz na... Zobaczcie, co się dzieje, bo może coś się zmieniło w skinach. Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło, bo nie chcę zmian takich... Znaczy, nie chcę zmian, żeby było niepozytywnie. Ja nie chcę, ja, ja chcę pozytyw, a nie negatyw. Eee, nie klikam tego, nie klikam tego. Co to się stało? Ej! Co to się stało? Jakim cudem? Jakim cudem? Co to jest? Co tu się... A tu się nie... To czemu na zewnątrz? Hakerka, powiedz mi coś o tym i o tym. Przed chwilą to nie... To było całe... Po prostu zabrali... Nie wiem dlaczego, a tu powinien być skin. Tu powinien być skin e, Julii. Powiedz mi, co tu się stało? Nie. O!
Ja nie wierzę. Nie! Jeśli to jest prawda, jeśli to jest prawda, to ja już, ja już się wytrzymam. On. No fajnie, fajnie. A jeszcze to jest dom Ignacego w... Ty. Cyk! Nie wiem, co tu robi piasek. O, bo... Nie, dobra, ja jestem trochę, trochę przerąbany. Nie dość, że zdobyłem Creative'a. Tak, zostałem. Zdobyłem Creative'a, ja tego nie... ku- Co jest? Jakim cudem? A co chcesz? T T T. No czekaj, co mi napisze. Ty w ogóle... Ja znam recept. Co ty? Bo mam wi... Czemu ty się nazywa wiadro? Nieważne. Nie wiem, czemu ty się nazywa wiadro. Jakiś bóg jest. O. ku- Basic Bullet. Ej, nie, to jest mocne! Mogę ci, zau- mogę ci zaufać. No jasne, ja jestem miły. Ja... Ja nie wierzę, jeszcze dostałem za to prezent. Tak, tak, możesz mi zaufać. Tylko że W ogóle? Patrzcie, jak jestem ubrany. Ciepło, ciepło. Mimo że na Kamilowicach nie ma akurat takiej e, temperatury, ale wolę ubrać bluzę, bo jest trochę zimno. Na dworze też jest zimno. Zero. Dobra, teraz sobie to ubiorę. No i e, teraz. E, co ty robisz? Dobra. Ej, to się da kliknąć? <gasps> What? Ej, co jest? Nie! Jak? Nie, to jest niemożliwe. Nie, mo- nie mów Ignacemu. No jasne, że nie będę mówił. Jasne. Admin. What? Ej, ja widzę tam jeden zero. Ej, w ogóle to jest tak... A wiesz, że taka jedna nam... y, Ten, wiesz, wiesz kto to Jula? No to wiesz, że ona lubi tak samo jak ty różowy? Co jest?
Przed chwilą mi się... A czemu... Te... Dobra, nieważne. Nieważne. Jakim cudem? Ja mia... Co to jest? Co to jest? Ja odwala mi zawsze, ja odwala mi zawsze przy takich sytuacjach. No fajnie, fajnie tu masz. Ty, a tutaj hakujesz, czy mi się tylko wydaje? A ty lubisz haker. Czekaj, wejdź, zejdź trochę. Da, dałam game mode, ci game mode jeden. Nigdy tak nie widziałem. Ale ty tu na tym hakujesz? Ty lubisz hakera w ogóle? Lubisz ha hakera, no. E, lubisz hakera? Odpowiedz mi. Uwaga, czy mi odpowie? Teleturniej, średnio. Fajnie. Dobra, e, wiesz, że, wiesz, że haker, haker ogólnie, jeśli w ogóle znasz on, czy znasz on, czy nie kojarzy, nie ten teges. Co jest? Patrz, patrz jaki bóg. Zobaczymy. Głupi on. No i dobrze, a wiesz, że haker chce nam pomóc. Wiesz, że haker, nie wiem, ale mam taką teorię, że on chce nam pomóc. Że on chyba, on chyba chce, ukrywa coś, chyba ch- ukrywa coś, bo m- trochę mi się to, to nie podoba jego, yy, jego, znaczy, no, pod, on coś ukrywa po prostu. Ja nie wytrzymam, dobra, wychodzę z tej tajnej bazy, gdzie tak można to nazwać. Ty w ogóle, e, mam pytanie, skąd ty, czy ty w ogóle m- zrobiłeś te sofy, czy mi się tylko wydaje? Te. No. O kurde, czyli dlatego mam cztery, sześćdziesiąt cztery sof. Ha! Ja chyba wiem, dlaczego mam. Muszę sobie przypomnieć. Nie, nie, nie. Dlatego mam tyle, dobra. A ty powiedz mi, gdzie ty jesteś. Dobra, ale ja już... O kurde, o kurde. O! Dobra. No, no. No ale trochę mi się nie podoba, że trochę zmieniłeś te, tego, tej Kamilowic trochę. No ale niech ci będzie, może tak zostać.
No ale widać, że nad tym się starałeś. W ogóle parking łączy na klimat sklep. Co ty? No. Dobra, ja idę chyba. Kurde. Co to jest? Świnio! <laughs> Co jest? To jest świnia. To jest świniowy plecak. Czy mi się tylko wydaje? Świnia. Świnia. O kurde, ple plecak creepera. Ej, to by się przydało chyba Maniko. Szczerze. No oczywiście. W ogóle zobaczę sobie, która jest godzina. Siódma. Cały czas jest siódma, nie wiem. Diaksowy! Co? Co? Nie! Nie! A możesz wyciągnąć redstone'owy? Kurde. Nie. No szkoda, szkoda. Aha. Dziwne. Ej, a chcesz Enzirollo? Bo jest w sklepach. Chodź do żabki. Bo ty go masz. Czyli na, dobra, na tej zasadzie, to już rozumiem. Chcesz Enzirollo? Enzirollo. Enziro. Enzirollo. Aha, chcę. Aha. Dobra. Ja sobie zjem Enzirollo. Jakie dobre. Dobra. Ja chyba już idę. O, co to jest? Hał, hał, hał! Co, co ja odwalam naprawdę? Tak mi się z tym kojarzyło. Szczeka. Robię z siebie głupka, naprawdę. Dobra. E, e, no, już niczego chyba nie potrzebuję. Prezenty. E, co to jest? Aha, to jest podróż... Nie, to co to jest? Bambusowy? Dobra, ja już idę. Ja już chyba idę, bo to na mnie pora... O, kur... o kurde, no. Nie, sorry, bo muszę iść. Ja muszę iść, mia... Bo...
Ej, pa, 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 pa. <laughs> Zepsute. Spotkamy się jutro. Okej. No to do widzenia. Życzę miłego dnia. Dobra, widzowie, e, to jest powalone, ale ja zakończę z wami odcinek, bo naprawdę nie mogę wytrzymać. Spotkałem hakerkę, więc widzowie, kończymy i